Bardzo mi miło w imieniu dyrekcji i pracowników Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach imienia Józefa Piłsudskiego powitać wszystkich wspaniałych naszych gości na tradycyjnym koncercie W D K Miastu. Pewnie powtórzę to, co dzisiaj mówią we wszystkich radiach, telewizjach, co już pisały gazety. Dzisiaj w Polsce wielkie święto. dwieście dziewiętnasta rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dzień bardzo uroczysty, bardzo radosny, bardzo ważny dla Polaków, dla Polski. To także dzień, kiedy czcimy Maryję, Królową Polski. A tutaj w W D K-u, jak zwykle, bukiet przygotowany z muzycznych dźwięków w postaci piosenek, ale też, co bardzo na pewno będzie się Państwu podobało, kilka czy kilkanaście układów tanecznych, niektóre nawet premierowe, przygotowane specjalnie na tę okazję, na ten dzisiejszy uroczysty dzień. A zaczną, proszę Państwa, młodzi, wykształceni, wspaniale przygotowani i którzy prezentują się nie tylko tutaj na scenie Wojewódzkiego Domu Kultury, ale także w całych Kielcach i w Polsce. Młodzi tancerze, tancerki powinnam powiedzieć i tancerze, e, działający na co dzień w zespole pieśni i tańca Kielce. Proszę Państwa, zespół Kielce to markowy zespół. No i oczywiście jak zwykle zapraszamy do udziału w zajęciach tego zespołu. Jeszcze o zespole będę mówiła, a teraz zobaczą Państwo, no, wspaniały, można powiedzieć, kawał czy kawałek, jeśli chodzi o folklor kielecki. A mianowicie zobaczymy i usłyszymy suitę kielecką. Zespół pieśni i tańca, tym razem z towarzyszeniem kapeli.
A jak se wyjadę, nie dogoni, a jak se wyjadę, nie dogoni, a jak se wyjadę i z pata wystrzelę, oj nie jeden pomyśli, że jedzie wesele, oj nie jeden pomyśli, że jedzie wesele.
Uciekaj, uciekaj, spod okienka mego, bo ja się tu spodziewała kogoś godniejszego, bo ja się tu spodziewała kogoś godniejszego. Nie zalecaj mi się, lada ogarnij się, bo ja sobie jedynaczka u swojej mamusi, bo ja sobie jedynaczka u swojej mamusi. Młynarecki we młynie, Młynarecki we młynie, we młynie, posuwały się kamienie, kamienie, posuwały się kamienie. Jaśnie kamienie naprawią, jaśnie kamienie naprawią, naprawią, potem Kasinkę namawią, namawią, potem Kasinkę namawią. Niedługo ci ją namawią, niedługo ci ją namawią, namawią, potem Kasinkę całował, całował, potem Kasinkę całował.
Możemy bić brawa, możemy, proszę Państwa. Myślę, że się to tancerzom należy.
Dopiero co za co do dziewczyny chodzić, już mi obiecują ścieżeczkę zagrodzić. Już mi obiecują ścieżeczkę zagrodzić.
Z kamienia na kamień przeskakuje jeleń. Chłopcy mnie kochają, a ja o tym nie wiem. Chłopcy mnie kochają, a ja o tym nie wiem.
Pasę se pasę, bydełeczko krasę, jak przygunie do dom, napoję go wodą. Jak przygunie do dom, napoję go wodą. Pasę se pasę, bydło na potoku, już ja tu nie będę, ino tego roku. Już ja tu nie będę, ino tego roku. Ino tego roku, ino to jesieni, bo na drugi rocek będę gospodyni, bo na drugi rocek będę gospodyni.
Dzisiaj w Masłowie, dzisiaj w Masłowie muzyka. Tańcują młodzi, bawią się starzy do syna. Tańcują młodzi, bawią się starzy do syna. Hej!
Zespół Pieśni i Tańca Kielce z kapelą. Wielkie, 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 wielkie brawa.
Wielkie brawa dla tych młodych, wspaniałych ludzi. Proszę Państwa, oni już nie po raz pierwszy w dniu dzisiejszym występowali, to ich kolejny występ. I naprawdę kto kiedyś próbował tańczyć, a potem śpiewać, albo odwrotnie śpiewać i tańczyć, to wie, jaki to jest wysiłek, jaka to jest praca. Tym bardziej myślę, że jeszcze raz, jeśli takie brawa dla zespołu Pieśni i Tańca Kielce będą, to bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, a to, że ten zespół tak wspaniale sobie radzi, pomimo różnych kolei losu, pomimo różnych trudności, to to, że jednak są takie wspaniałe brawa od publiczności, że są sukcesy, że ci młodzi ludzie nie wstydzą się tego, że tańczą chociażby po kielecku, tak jak teraz, tego wspaniałego oberka, wcześniej walczyka, polkę, że pokazują, jak wygląda nasza mała ojczyzna w różnych jej aspektach. Nie tylko ta młodzieżowa i nie tylko ta może bardziej krzycząca, ale i ta taka bardziej ujmująca za serce. Tak więc jeśli ktoś z młodych ludzi, bo nie ukrywam, że liczymy tutaj przede wszystkim na młodzież, miałby ochotę zatańczyć, spróbować, to serdecznie zapraszamy. Zajęcia w Zespole Pieśni i Tańca Kielce są oczywiście nieodpłatne, a taka najbliższa możliwość, proszę Państwa, posłużę się tutaj zapiskami, a w zasadzie zaproszeniem. Wojewódzki Dom Kultury w Kielcach zaprasza na uroczysty wernisaż fotografiki Emilii Król, połączony z otwartą próbą Zespołu Pieśni i Tańca Kielce. A to wszystko odbędzie się już siódmego maja, czyli nie tak długo, o godzinie dziewiętnastej tutaj właśnie w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach przy ulicy Ściegiennego. No, ale oczywiście zespół tak, młodzi, uśmiechnięci i kochający to, co wykonują ludzie, ale także i wspaniali choreografowie. A tutaj na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o zespół Pieśni i Tańca Kielce, to oczywiście wspaniała Barbara Kardynalska. Brawa, brawa, brawa dla pani Basi. Z zespołem pracują także pani Anna Grochulska i pani Joanna Wrońska. Tak więc, tak, brawa poproszę dla obu wspaniałych kobiet. Tak więc jeśli ktoś z Państwa będzie dysponował siódmego maja odrobiną czasu, zapraszamy tutaj do W D K U. A teraz pora na kolejne y, tańce, na kolejne piosenki, które dla Państwa przygotowali organizatorzy koncertu. Dodam jeszcze, że Portal Informacji Kulturalnej tu właśnie ma włączone kamery, nagrywa wszystko, co się dzieje na tej scenie, jak występują młodzi artyści podczas tego koncertu i zapewne na stronach tego portalu będzie można wkrótce zobaczyć fragmenty koncertu. Koncertu oczywiście W D K Miastu. Teraz pora na kolejny utytułowany zespół i nieodmiennie związany z Wojewódzkim Domem Kultury, czyli zespół Trzpioty w wykonaniu zespołu Trzpioty, który pracuje pod kierunkiem Anny Drzonek i Małgorzaty Drzonek. Układ taneczny zatytułowany Rapsodia taneczna. A potem, a potem wspaniała wokalistka Klara Kraj, która na co dzień pracuje w Młodzieżowym Domu Kultury, w studiu piosenki Gaga pod okiem pani Grażyny Budziarz, tam zdobywa nagrody. I Klarę usłyszymy w piosence, no, którą zapewne Państwo doskonale znają, Dziś prawdziwych cyganów już nie ma, pamiętamy, że śpiewała to pewnie Maryla Rodowicz. Klara Kraj również, proszę Państwa, oprócz tego, że śpiewa, wspaniale gra na fortepianie i zdobywa na tym tle również liczne nagrody i wyróżnienia. Tak więc po kolei zespół Trzpioty, a później Klara Kraj. Bardzo proszę.
Dziś prawdziwych cyganów już nie ma, bo czy warto po świecie się tłuc? Pełna miska i radio poemat. Zamiast płaczu, co zrywał się z płuc. Pełna miska i radio poemat. Zamiast płaczu, co zrywał się z płuc. Dawne życie poszło w dal, dziś na zimę ciepły żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. I dawne życie poszło w dal, dziś pierogi, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dziś prawdziwych cyganów już nie ma. Cztery kąty i okna ze szkła.
Egzaminy i szkoła i trema. I do taktu harmonia nam gra. Egzaminy i szkoła i trema. I do taktu harmonia nam gra. Dawne życie poszło w dal, dziś na zimę ciepły żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal i dawne życie poszło w dal. Dziś pierogi, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dziś prawdziwych cyganów już nie ma. I do szczęścia niewiele już brak. Pojaśniało to życie jak scena. Tylko w butach przechadza się ptak. Pojaśniało to życie jak scena. Tylko w butach przechadza się ptak. Dawne życie poszło w dal, dziś na zimę ciepły żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal i dawne życie poszło w dal. Dziś pierogi, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
Poklaszczemy.
Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Opa!